To co, ubieramy się, Lolek? Gacuś? Ty też idziesz? A my ciebie nie weźmiemy, ty nie możesz. Nie, ty idź na okienko. Ty dzisiaj zostajesz, słyszysz? Gacuś, zostajesz dziś. Ale dlaczego się kłócisz? Gacek, nie kłóć się. Słyszysz? Gacek, nie możesz się kłócić. Dlaczego się kłócisz? Zobacz, zobacz, Loluś idzie. Ty nie idziesz. Jest zimno. No, a ty jeszcze nie masz zimowego futerka. Słyszysz? Nałożysz kurteczkę, to pójdziemy. Nie? No co? No co tak prosisz? Nałożysz kurteczkę? Nie? To nie pójdziemy, jak nie nałożysz. Zobacz, Loluś już się ubrał. A ty co? Łobuzujesz? No co, sam otworzysz sobie drzwi i wyjdziesz, tak? No, no to otwieraj. No, otwieraj, no. Idź. No, to otwieraj, no. No to sam otwórz. No. I co, wychodzisz? No ty uciekinier, ty. Wracaj.